Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Obejrzymy sobie dzisiaj kolejne dwa dema, ostatnie już, z pierwszego kompaktu z dziewiątego numeru CD-ACTION. Na pierwszy ogień pójdzie Alien Trilogy, następnie zobaczymy Wooden Ships i dalsza część tytułu to jest Iron Man. Zacznijmy sobie od Alien Trilogy oczywiście. Pamiętasz filmy? Zaciekawiła recenzja w styczniowym CDA. Zaciekawiła. <laughs> Nie zwlekaj zatem i zagraj. Dobrze, tutaj mamy tyle. Tak, recenzja właśnie była w poprzednim numerze, w styczniowym, więc przejdziemy sobie teraz do tej recenzji właśnie. Obcy kolejne starcie. Obrzydliwie ociekające śluzem ksenomorfy z kwasem zamiast krwi, obleśne i zwinne pajączki, mroczne korytarze i narastający pisk wykrywacza ruchu. Obcy nadciągają. Klon Dooma w realiach znanego horroru. Ho, ho. Tak, jest to oczywiście klon Dooma, tak jak możecie zauważyć już po pierwszym screenie. Autorem recenzji jest Ugly Joe, czyli Macabra, jedna z jego ksywek. Sama gra, no to oczywiście jest bazowana na serii filmów Alien, tak jak można się w sumie domyśleć. Na początek mamy tak, znaczy recenzja jest dobrze napisana, ponieważ dobrze właśnie oddaje to, co można się spodziewać po grze. Gra wyszła wcześniej na konsolę PlayStation i tak się właśnie domyślam, że pewnie była może troszeczkę lepiej zrobiona albo wyższa grafika była, wyższej rozdzielczości, ponieważ Ugly Joe już tutaj od samego początku mówi, że grafika jest mało wyrafinowana i że na konsoli to właśnie lepiej działało. No ale mimo wszystko cieszę się właśnie, że mógł sobie pograć w tą gierkę, ponieważ tak domyślam się, że w tamtych czasach dostać konsolę PlayStation, no to troszeczkę pieniędzy kosztowało, tak mi się wydaje, więc zawsze jeśli były jakieś gry portowane, no to zawsze właśnie na plus. Zachwyca się właśnie muzyką <laughs> czy dźwiękami w grze, które są very cool. No, następnie mamy tam właśnie opis trochę, jakie bronie będziemy mogli używać. Jest ich dużo mniej niż na przykład w takim Quake'u. No, też jakieś takie problemy techniczne typu, że trzeba podnosić wszystkie znajdźki, ponieważ na końcu poziomu nie będziemy mogli go ukończyć z tego powodu. No i takie podsumowanie jest w stylu, że mogłoby być dużo lepiej. No, też tak się domyślam. Prawdopodobnie była robiona na jakimś klonie Dooma, na silniku jakiegoś klona Dooma, więc też nie można się spodziewać fajerwerek. I tak jak właśnie opisał, że w 93 zrobiła jeszcze furorę, natomiast w 97 to już oczekiwania były dużo wyższe <laughs> po wyjściu Quake'a. Na temat gry, no to producentem był Acclaim, dystrybutorem w Polsce CD Projekt. Minimalna konfiguracja to 486 i to, tak myślę, że to jest DX2 66 MHz, 8 MB RAMu, karta VGA, czyli nie mamy tutaj już, znaczy nie mamy właśnie w tej grze jakości SVGA. No a karta muzyczna SoundBlaster, no to jest właśnie dosyć ważne, ponieważ głównie te dźwięki budują nastrój tej gry. Bardzo istotna rzecz. Ok, i teraz normalnie to byśmy sobie przeszli do wypakowania, natomiast tutaj jest taki problem, że w momencie, kiedy sobie odpalimy program instalacyjny, To program nam mówi, że w komputerze nie mamy wystarczającej ilości pamięci RAM i próbowałem go właśnie już odpalać spod DOSa, podobny problem wyskakiwał, więc możliwe, że albo mam po prostu za dużo pamięci i dlatego nie chcę pójść dalej, albo po prostu instalator jest jakoś źle napisany i nie wykrywa tej pamięci poprawnie. Więc tutaj raczej nic nie zrobimy. Natomiast udało mi się dorwać zainstalowaną wersję już tej gry z internetu, więc po prostu sobie ją teraz odpalimy. Ewentualnie przyjrzymy jeszcze tak na szybko pliki, jakie tam były dostępne. Czyli tak, tutaj już jest ta rozpakowana wersja. Czyli tak, tutaj mamy jakieś info. Dobra, jak to odpalić? Mamy set sound. Oczywiście sobie go też zrobimy. Tutaj w sumie nie ma nic ciekawego. Standardowa procedura. Ok. I myślę, że tak, tutaj jest jeszcze jakieś readme. To tak sobie obczajmy może na szybko. No sama gra jest właśnie z 96 roku. Czy właśnie chodzi o tą obsługę, że czas, kiedy dostawaliśmy po prostu gry czy dema właśnie za oceanu, że tak powiem, to trzeba było troszeczkę właśnie czasu, żeby to mogło dojść, ponieważ internet też tak jeszcze wtedy nie działał szybko, że tak powiem. No i samo to właśnie, żeby to wypalić i tak dalej, to też trochę czasu zajmowało na płycie i żeby to sprzedać. Dobra, czyli tutaj sterowanie, to sterowanie tam jeszcze będziemy mogli sobie zobaczyć w samym programie. Będziemy oczywiście używać też myszki. Tutaj mówi, że teoretycznie może nie działać dobrze pod Windowsem 95, ale ja już to sprawdzałem i nie było problemów, także domyślam się, że teraz jak będę to odpalał, to też nie będzie. Tu mam jeszcze jakąś taką informację, że gdyby gra nie działała tak jak trzeba na niektórych laptopach, to możemy uruchomić grę w specjalnym trybie, żeby ją zmusić do działania, że tak powiem. No i to w sumie raczej wszystko. Dobra, no to odpalmy sobie w takim razie. No, nawet odpaliła się w tej wyższej rozdzielczości, z tego co widzę, 640 na 480. Wydaje mi się, że pod kątem dźwięku powinno być ok. Nie jest chyba za głośno. Dobra, czyli tak, tutaj wszystko w sumie. A, zostawię może tak jak jest, powinno być ok, ewentualnie może troszeczkę głośniej. Dobra, i teraz właśnie sterowanie, czyli tutaj, tak jak można było zobaczyć w ReadMe, obsługuje niektóre joysticki albo niektóre pady właśnie, co jest właśnie spoko. Tej klawiatury już sobie ustawiłem tak jak chciałem. Generalnie chodzi o to, że ja jak gram w tego typu gry, no to lubię właśnie ustawić sobie strafy na strzałkach i używam myszki do obracania się. Więc tutaj już powinno być wszystko tak ustawione tak jak trzeba. Myszki nie będziemy ruszać.
Poziom trudności, no niech będzie ten średni, czemu nie? Kamera sway, nie wiem, co to jest, więc zostawię na on. No i tutaj możemy sobie zobaczyć kredyty. Co ciekawe, właśnie kredyty są w pliku tekstowym, więc teoretycznie można było sobie tutaj wrzucić, co się chciało. Domyślam się, że krakerzy, którzy kopiowali, nie, znaczy, którzy tworzyli właśnie pirackie kopie gry, to prawdopodobnie dorzucali sobie w to miejsce jakieś parę informacji <laughs> na ich temat. Nie będziemy wszystkich przeglądać. Dobra. Tak. Co ciekawe, można zagrać właśnie przez sieć. Oczywiście nie mam na razie skonfigurowanego drugiego kompa, także i też właśnie nie mam za bardzo z kim ograć, chyba że z żoną, ale <laughs> ona raczej tego typu gry nie gra. Więc to sobie odpuścimy, ewentualnie tu jakieś opcje można sobie zobaczyć. Dobra. No to co, to myślę, że możemy zaczynać grę. Tak jak właśnie Agrijo wspominał w recenzji, to co odróżnia Alien Trilogy od Dooma, to to, że mamy właśnie fajne opisy misji, <laughs> jaką mamy właśnie wykonać na początku i tak dalej. Parę właśnie wskazówek, czyli że niektórych beczek nie będziemy mogli zniszczyć naszym pistoletem kaliber 9 mm, tylko trzeba będzie znaleźć coś lepszego. No ale dobra, myślę, że możemy rozpocząć rozgrywkę. Wydaje mi się, że może być troszeczkę za głośno, ale myślę, że może zostawię to tak, jak jest. Tutaj właśnie warto niszczyć te beczki, ponieważ znajdujemy amunicję. Czy raczej te skrzynie. O, tak jak właśnie wspominał Alijo, w momencie, kiedy wchodzimy na zwłoki tych obcych, to tracimy zdrowie wtedy. To jest właśnie to miejsce, przez które nie będziemy mogli przejść za bardzo. Potrzebujemy znaleźć sobie coś. Potrzebujemy znaleźć właśnie jakąś lepszą broń. Te drzwi się nie otwierają. Warto ich właśnie likwidować, ponieważ oni są ustawieni w taki sposób, że jeśli ich nie zlikwiduję od razu, to oni sobie tam odejdą i potem ponownie mnie zaatakują. No, tutaj mamy automapera, czyli teraz w tym momencie, jak sobie go otworzę, to już widzę wszystko. Cała mapa jest podświetlona.
Nie, no całkiem fajnie się gra. O, tutaj mamy właśnie shotgun. Czyli on powinien się teraz przydać w tym miejscu. O, pierwsze obcy. Trzeba właśnie uważać, żeby zbyt blisko nie podejść, ponieważ w momencie śmierci oni plują kwasem.
That's all you got?
Kurczę, gdzieś on jest, tylko nie wiem dokładnie gdzie. A, właśnie.
Come on. Take that!
Szkoda właśnie, że nie będziemy mogli w tej wersji demo dostać miotacza ognia, no ale nie można mieć wszystkiego. To, tak się domyślam, że chyba ich wszystkich jeszcze nie zlikwidowałem. To już jest chyba droga do wyjścia, tak mi się wydaje.
That's all you got?
Nie no, dźwięki są fajne. Fajnie.
That's all you got?
Fajnie są rozwiązane. Tak, i tu jest już chyba wyjście z poziomu. Zgadza się. No, powiedzmy, że udało mi się <laughs> w większości przejść dalej, że tak powiem. Tylko tutaj w tym demie to chyba się na tym kończy. Tak, wracamy do menu. Nie ma kolejnego poziomu. No, ale jak dla mnie mi się wydaje, że spoko. Tak jak to taki szybki przegląd tej gry, no to wydaje mi się, że idealnie.
Dobra, to myślę, że polecimy sobie dalej. Kolejna gra dzisiaj, Wooden Ships i Iron Men. Jak za chwilę zobaczycie w recenzji. Tutaj w ramce nie mamy właśnie zbyt dużo informacji, tylko tyle, że jest to gra strategiczna, więc od razu przejdziemy sobie do pisma. Więc tak jak mówiłem, Wooden Ships and Iron Men. Te słowa wygłosił na koniec XIX wieku jakiś zgorzkniały angielski admirał, bolejąc nad upadkiem morale w Royal Navy. No cóż, nie da się ukryć, że w XVII czy XVIII wieku rzeczywiście trzeba było być ze stali, aby wytrzymać warunki panujące na ówczesnych okrętach wojennych. Ciasnota, straszliwe warunki sanitarne, podłe wyżywienie, drakońska dyscyplina to tylko niewielki fragment ówczesnych atrakcji marynarskiego żywota. Dobrze, recenzja jest autorstwa Draco. Jest to nowy nick, który się jeszcze nie pojawił do tej pory. Jakbym tak miał obstawiać, to powiedziałbym, że może to jest Sebastian Dragun, gość, który zajmował się DTP i czasami też jakieś tam teksty pisał. Sam tekst jest dobrze napisany jako opis właśnie gry. Mamy od samego początku właśnie, co będziemy mogli robić, jakimi nacjami sterować. Ciekawostką jest to, że była możliwość gry przez e-mail i teraz właśnie nie wiem, czy chodzi o to, że przez e-mail, bo w menu po prostu jest e-mail, czy po prostu gra przez sieć. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy dokładnie, jak to wyglądało. No więc tak jak mówię, generalnie recenzja opiera się na powiedzeniu, co można zrobić i jak. Tak jak tutaj właśnie dobrze pisane, generalnie ciężko jest opanować dowodzenie nowoczesnym żaglowcem. <laughs> Mamy całą serię po prostu rzeczy, o których trzeba pamiętać, gdzie trzeba kliknąć i tak dalej. Jest dużo zmiennych, że tak powiem, jak w takich właśnie dobrych grach strategicznych. Gra właśnie nawiązuje trochę do Pirates Sida Meiera, ale tylko tym, że <laughs> dzieje się po prostu na morzu i toczymy właśnie walki. Gdzie Pirates to było bardzo takie, bardzo prosto rozwiązane. Tutaj mamy, no naprawdę jest cała gama po prostu różnych statystyk i tak dalej i rzeczy do zrobienia, które trzeba rozważyć, w jaki sposób zrobić, żeby wygrać. Pod kątem graficznym, no to mamy grę w SVGA, czyli w trochę wyższej rozdzielczości. Mamy możliwość właśnie oglądania gry z rzutu ptaka, że tak powiem, albo w takim oszukanym 3D. Nie wiem, czy to nie jest właśnie do końca rzut izometryczny, no to zresztą zobaczycie za chwilę. Tak jak właśnie też Draco wspomina, turowe gry strategiczne nigdy nie grzeszyły efektywną szatą graficzną. To można też również zauważyć w przypadku Wooden Ships. Jeśli chodzi o takie inne rzeczy, no to na przykład pisze, że jest niewielka ilość ikon. No jak dla mnie tych ikon jest całkiem sporo, <laughs> żeby wszystko ogarnąć. I zgodzę się, że tu nie wystarczy kwadrans, by ruszyć i zwyciężyć. Faktycznie jest bardzo wysoki próg wejścia, żeby wszystko ogarnąć tak jak trzeba i tak dalej i móc cieszyć się właśnie tym programem. Fajnie jest właśnie opisane, że możemy bardzo łatwo zmienić się w kapitana drewnianej łodzi podwodnej o dużej <laughs> prędkości zanurzania. No i podsumowując, w opinii Draco gra jest średniakiem. W mojej opinii, gdybym miał może więcej czasu, to może też bym się bardziej wciągnął. No ale samo to, że jest tak strasznie dużo rzeczy do ogarnięcia, to trochę właśnie odpycha od tego tytułu. Tym bardziej, że Też działa tak troszeczkę topornie na moim komputerze, co zobaczycie. I przejdziemy sobie teraz tylko do ramki. Producentem gry był Avalon Hill, dystrybutorem w Polsce Mirage. Minimalna konfiguracja to 486 DX2 66 MHz, 8 MB RAMu. Gra działała zarówno pod DOSem, jak i Windowsem 95 w trybie SVGA, to jest właśnie ważne, żeby fajnie wyglądało. No i dodatkowo można było posiadać kartę dźwiękową, żeby móc się cieszyć efektami w grze. Dobrze, to myślę, że możemy sobie teraz przejść do instalacji. Dobrze, ten program pozwoli nam zainstalować Wooden Ships i Iron Men wersję demo na naszym dysku twardym. Mówi, że potrzeba będzie 5 minut i wymaga 11 MB wolnego miejsca na dysku. No myślę, że aż tyle czasu to chyba nie zajmie. Znaczy 5 minut może to zajmowało na jakichś tych starszych systemach, albo może ewentualnie pełna wersja by tyle zajęła. No tutaj, tak jak widzicie, nawet nie upłynęło 5 minut i już gra się skopiowała. Co jest właśnie fajne, to to, że mamy tutaj wbudowany README, więc nie będę musiał go szukać gdzieś tam po plikach. No a generalnie jakie są wymagania sprzętowe, czyli jakiego systemu przynajmniej potrzebujemy, to co już widzieliśmy właśnie w piśmie, sposób, w jaki będziemy mogli wyjść z gry, exit to DOS, jak rozpocząć właśnie scenariusz. I tutaj mamy granie właśnie scenariusza, czyli możemy albo grać właśnie samemu, albo tutaj tak jak jest opisane, że można grać przez sieć, ale e-mail is disabled in the i tutaj brakuje właśnie kawałek tekstu. Nie mogę właśnie przesunąć w prawo, także troszeczkę kiepsko to zorganizowali. Następnie mamy troszeczkę informacji o graniu scenariusza, czyli opis tych wszystkich ikonek. Znaczy tak naprawdę jak dla mnie ten cały opis to jest właśnie fajnie, że jest, ale trzeba właśnie troszeczkę czasu spędzić z grą, żeby zrozumieć, jakie mechaniki nią sterują i tak dalej. Czyli tak jak mówiłem, nie jest tak jak dzisiaj, że odpalamy grę i gra sama nas kieruje, co mamy zrobić, tylko jest duży właśnie punkt wejścia. Tak jak tutaj możecie zauważyć, że samo to, żeby wystrzelić, to musimy właśnie sobie policzyć, czy załadowanie między załadowaniem działa, przestawieniem działa w odpowiednią stronę i tak dalej, ile czasu właśnie <laughs> schodzi na samo to. Znaczy ja nie mówię, na pewno są ludzie, którzy lubili właśnie tego typu gry. No ja sam na przykład lubię grać w Crusader Kings 2, gdzie to też jest taka gra, to jest wielka strategia i też jest dosyć skomplikowana, ale w jakiś sposób trochę inaczej to właśnie wygląda. No może jest bardziej przystępniejsze właśnie. Myślę, że czego by mi brakowało w tej grze, to takiego samouczka, takiego, żeby pokazał, w co trzeba kliknąć, w jakim momencie i żeby osiągnąć jakiś wynik, bo zwykle właśnie w taki sposób te samouczki motywują do dalszego zapoznawania się z grą. Natomiast tutaj, tak jak widzimy, właśnie tony tekstu, gdzie tak w sumie przeczyta się ten tekst, no a potem w momencie, kiedy się już zaczyna grę, to już się zapomina. No i tak to właśnie leci. Dobrze, tutaj dotarliśmy do końca README. Zrobimy sobie teraz dźwięk, czyli standardowo cały czas ta sama procedura. Ok, tutaj nam się ładuje menu, ale my już sobie przejdziemy prosto do gierki.
Dobrze, jesteśmy właśnie w ekranie menu. To jest właśnie takie trochę stare rozwiązanie, w sensie, że mamy jakiś obrazek i w zależności od tego, gdzie najedziemy, to mamy daną opcję. To jest właśnie bardzo nieczytelne, ponieważ na pierwszy rzut oka właśnie nie widać, gdzie trzeba kliknąć, trzeba objechać wszystkie opcje, żeby zobaczyć, co możemy zrobić. Więc tak, e-mail. Tutaj z tego, co właśnie widzę, to generalnie możemy właśnie zagrać coś w stylu. Aha, rozumiem, czyli po prostu program pozwala nam się połączyć z internetem przez modem, jeśli mamy oczywiście jakiś modem zainstalowany. Następnie właśnie wysłać zapisaną grę i ją odebrać. No to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, tylko szkoda właśnie, bo tak e-mail, ale też nie widzę żadnego adresu, żeby wpisać, także domyślam się, że chodzi po prostu o takie połączenie bezpośrednie przez modem, no ale w każdym razie ciekawa, ciekawa właśnie opcja, oczywiście w demo niedostępna. Następnie mamy campaign, która też podobnie jest niedostępna w wersji demo. Mamy taki sneak peek, jakie kampanie będziemy mogli grać. Czyli kampanie to sprowadzają się do tych bitew, które miały miejsce w realnym świecie między statkami. Resume, no to tutaj oczywiście nie mam żadnej zapisanej gry, ani żadnej gry <laughs> e-mailowej. Tutaj możemy wyjść do DOSu, ale my spróbujemy sobie zagrać jakiś scenariusz. I tutaj jedyny scenariusz, jaki mamy dostępny, to I have not yet begun to fight. Więc zagramy sobie, nie wiem, powiedzmy standardowo Amerykanami. Pierwsza opcja. To jest co ciekawe, możemy zagrać sobie właśnie z żywym graczem.
Aye, aye, sir.
No to jest ciekawe rozwiązanie. My zagramy sobie z komputerem, żeby zobaczyć, <laughs> jak właśnie dostaje po dupie. Dobrze, tutaj mamy jeszcze Historical Overview, czyli opis właśnie tej bitwy. On jest taki dosyć długi, ale gdybyście chcieli właśnie sobie go przeczytać, to możecie zatrzymać sobie film i oczywiście go przeczytać. Tu mamy jakiś edit. Aha, czy możemy przestawić sobie statek? A, ciekawe. Okej. Statek naszego komputerowego gracza jest w tym miejscu. A ciekawe, czy też mogę go przestawić. No to w sumie czemu nie? Będzie łatwiej <laughs> rozpocząć. Dobra. No, myślę, że powinno być ok. Ok, dajmy save. Aha, no opcja oczywiście niedostępna w demo. Mogłem się spodziewać, ale chciałem właśnie spróbować mimo wszystko. Dobrze, no to myślę, że możemy rozpocząć to krótkie demo.
Czyli tak jak sami właśnie widzicie, mamy do dyspozycji statek Bonhomme Richard. Następnie po prawej stronie mamy pełno różnych właśnie opcji, co tutaj można zrobić, żagle ściągać i tak dalej. Możemy też ustawić, że będziemy strzelać do naszego wroga. Tutaj na dole mamy właśnie koło, więc czy raczej ster. Więc sterem możemy właśnie wybrać, w którym kierunku będziemy płynąć. To jest właśnie trochę głupio rozwiązane, ponieważ, zresztą nie wiem, tak jakbym miał pokazać, jak to wygląda. Czyli tak powiedzmy, że kliknę tutaj ahead, to on wtedy będzie leciał w taki sposób.
Dead ahead, aye.
Chciałbym to właśnie tak tutaj zrobić cancel, dobra, i teraz tak.
Dead ahead, aye.
Chciałbym go jakoś zmusić właśnie, żeby on skręcił, tylko
Dead ahead, aye. Turn port aye.
okej, to już rozumiem. No, także takie sterowanie trochę dziwne.
Dead ahead, aye. Turn starboard, aye. Turn starboard, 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 aye.
Możemy sobie płynąć w tym samym miejscu. Tak, to są żagle. Bo tak, o ile dobrze właśnie zrozumiałem, to chodzi o to, że w momencie, kiedy kliknę tutaj fire, to muszę też ustawić tutaj, żeby on strzelał w następnej turze. Czy raczej jak ta tura będzie się właśnie rozgrywać. I też chciałbym może... Aha, żagle się tutaj ustawia. No nieźle, <laughs> nie, nieźle, to jest wszystko skomplikowane. Nie wiem, dobra, zostawię to może w taki sposób, jak jest. Aha, tutaj mogę właśnie ten zmienić, ile osób co robi. Dobra, to niech się powiedzmy 10% zajmuje żaglami, a reszta zajmuje się armatami. Okej. No to dobra, to zobaczmy, co się stanie, jak odpalę.
Aye, aye, sir.
No i tak jak widzicie, tam coś tam postrzelał do statku naszego wroga. Dobra, przybliżę może troszkę. Okej, to spróbujemy może jeszcze raz postrzelać. Teraz spróbujemy mu dać kurs w ten sposób.
Dead ahead, aye.
No i tutaj też właśnie chodzi o to, że wiatr jest, wieje z różnej strony i tak dalej, więc to też się porusza troszeczkę inaczej. Tak, załadujemy działa.
Loading round shot. Loading double shot.
Nie wiem, czy to jest prawa strona, czy lewa strona. Chyba prawa. Dobra, to powiedzmy, że będziemy strzelać cały czas do niego. Okej.
Aye, aye, sir.
No i tutaj podobnie w sumie. Nie rozumiem, dlaczego nie wystrzelił, mimo że były załadowane, chyba że to było po prostu z drugiej strony.
Loading round shot. Loading double shot. Loading chain shot. Loading grape shot.
Tutaj mamy różne typy właśnie amunicji.
Loading round shot. Loading double shot. Loading chain shot.
Ok, powiedzmy, że wystrzelimy tym chain shotem. Ok, czyli strzelamy. Nie wiem, powiedzmy, że o, już coś się zaczyna interfejs psuć.
Dead ahead aye. Dead ahead aye.
Zaraz, ja bym chciał, żeby on właśnie skręcił.
Dead ahead aye. Dead ahead aye. Turn starboard aye. Turn starboard aye.
Ok, powiedzmy, że w ten sposób. Dobrze, to będziemy strzelać. Zobaczymy, czy się uda.
Aye aye, sir.
W sumie trochę dziwne, że no nie wiem, on strzelał dużo więcej razy niż ja, więc nie wiem właśnie za bardzo, o co chodzi. O, tutaj chyba żeśmy się spotkali. Ciekawe, czy można by abordaż zrobić. Fajnie byłoby to zrobić, tylko że musiałbym wiedzieć jeszcze jak. <laughs> Zaraz. Nie wiem, tutaj coś... No, nie wiem właśnie za bardzo jak tego wszystkiego używać. Czy tak, tutaj mam trochę strat, a wróg trafiłem go chociaż parę razy. No, wygląda na to, że ani razu. <laughs> No, także tak właśnie wygląda ta gierka. No nie wiem, spróbuję wrzucić wszystkich na boarding. Czyli muszę kliknąć najpierw guns i teraz OK. Czyli co, czyli muszę to wybrać, tak? I teraz jak dam graj, no to poleci?
Aye aye, sir.
No i w sumie nie wiem za bardzo, co się stało. <laughs> Tutaj z tego, co widzę, no to on oczywiście nie jest uszkodzony w żaden sposób. Mój, no to postrzelali trochę w niego. Dobra, myślę, że nie będziemy kontynuować. Bo, tak jak mówię, ciężko pokazać grę, w którą trzeba spędzić właśnie przynajmniej z 2 godziny, żeby <laughs> ogarnąć, jak w nią grać, więc nie będziemy już przedłużać. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. W kolejnym filmie przejrzymy sobie programy, które były na tym kompakcie i powoli będziemy się zbliżać do drugiego kompaktu z grami Windowsowymi. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.